Najważniejsze zadanie. Przy wielu przepisach, które każdego dnia musimy przestrzegać, czasami pojawia się chęć, by je gratyfikować. Widać to dobrze wśród kierowców, gdy w rozmowach można usłyszeć: przekroczenie prędkości o kilkanaście kilometrów to nic, ale już przekroczenie podwójnej ciągłej to poważne wykroczenie. Czy są przepisy ważne i ważniejsze? Przecież jeśli z powodu prędkości ktoś zostanie kaleką, to dla niego będzie to najważniejszy przepis. Co jest najważniejsze? Co jest najpiękniejsze? Co prawdziwe, jedyne, największe, za co warto życie dać? Te słowa piosenki pewnie niewiele kto pamięta, ale pytania, które ona stawia, są bardzo aktualne. Ludzie składają sobie różne deklaracje. Kocham Cię najbardziej na świecie. Jesteś najważniejszą osobą w moim życiu. Nie wyobrażam sobie życia bez Ciebie. Ale zdarza się, że po kilku latach zmieniają zdanie. Kto inny staje na pierwszym miejscu, a wcześniejsze relacje ulegają całkowitym zmianom lub zniszczeniu. Faryzeusze kolejny już raz chcą wystawić Jezusa na próbę. Ewangelię z ostatnich tygodni można sprowadzić do wspólnego mianownika i nazwać sporami Jezusa z Jego przeciwnikami w świątyni. Dziś słyszymy, wydaje się proste pytanie: które przykazanie w prawie jest największe? Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Żydzi mieli tych przykazań ponad sześćset, dostrzegamy, że odpowiedź Jezusa musi być przemyślana i precyzyjna. W odpowiedzi Jezusa nie ma żadnego zakazu. Podchodzi do prawa od strony pozytywnej i przypomina, że najważniejsza jest miłość do Boga i do bliźniego. Wszystkie przepisy prawa mają sens o tyle, o ile wypełniają je ludzie, którzy odpowiedzieli na miłość Boga i potrafią zbudować z Nim relacje w oparciu o tę cnotę.
Pan Bóg nie chce niewolników, lecz przyjaciół. A miłość jest tym, co motywuje do wdzięczności i pozwala podjąć zobowiązania wynikające z osobistego powołania. Święty Augustyn powiedział: kochaj i rób co chcesz. Prawdziwa miłość jest tym, co zaprowadza porządek w naszych wyborach, bo nikt, kto pokochał Boga czy drugiego człowieka, nie dopuści się czynu lub słowa, które by go skrzywdziły. Bóg nie jest zaborczy. Jeśli kochamy Go z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu, to także w doskonały sposób potrafimy pokochać ważnych dla nas ludzi. Bóg nas nie ogranicza, ale przenosi nas w nowy porządek, w którym możemy za świętym Janem Pawłem drugim powiedzieć: miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała.